Witajcie widzowie, piąta odsłona filmu Polska, ale jestem Bogiem. W tamtym filmie zawarłem sojusz z aliantami. Alianci tutaj w tym przegrywali mocno wojnę. Link w opisie do filmu tamtego. Ale naprawdę uratowałem im tyłek. Tak wygląda moja potęga. O, i ze Szwecją. Sojusz. Mega fajna. Moim celem jest pomóc Szwecji. No, tyle gdzieś. Chyba dobrze. Dobra liczba. Kogo to jest wysepka? Danii. Nie wiem, czy przygotowywać się na Francję i ten. Bo mam wojska jednak, ale... Właśnie nie wiem. Mam aż 150 tysięcy. Chyba będę się przygotowywał, bo <clears throat> no będzie po prostu... Ale oni są na razie za mocni. Trzeba im stemperować zapał. I to bardzo mocno stemperować, bo na razie jest problem, że tak naprawdę nikt nie ma. A może bym... Nie, na razie nie wychodzę z aliantów. Ale ustawię sobie na granicy. Ale będą mieć problem. Monako jest czyja? Bryta. Mam pomysł. Mam pomysł, wypowiedz wojna. To jest moja taktyka, że tutaj z głównymi siłami przejdę przez nich. Tymi siłami tak zmiażdżę ich. Jakby oni nie będą totalnie żyć. Obstawiam, może wytrzymają z kilka miesięcy, ale głównej walki tej nie będzie. Tej będzie sama dominacja.
Tyle na Afrykę. Dania, co ona robi? Uspokój się, Dania. Trochę mało mu mogę rekrutować, ale to mi tak. Jakby w tym odcinku przygotowania do wojny będą. I to naprawdę dość mocnej. I to tak mocnej. Naprawdę. To będzie, no, wielka wojna. Największa? No chyba tak. Ja jestem gotowy do miażdżenia. Moja armia jest, no, potężna. Mamy tutaj? Nie mam. Jakby ja na każdym froncie się przygotowuję.
Oj, nie mają zbytnio licznej armii. To jest chyba dla mnie plus. Oj, tak szybko upadną, tak czuję to. Rekrutuję bardzo długo wojska, ale będzie taka dominacja genetyczna. Ile tysięcy? 30 tysięcy. Bardzo dobrze, żeby uzbierać do tych 300 tysięcy. 300. 320 tysięcy. O, uj. Szczerze czuję, że oni martwi będą za chwilę. Tak czuję. Oj, oni już wiedzą to, że będą martwi.
Iran? Mogłem się tego spodziewać. Moim celem zmiażdżenie ich od każdej strony, żeby mieli przeciwnika. Żeby nie było państwa, które nie walczy. Oj. Ja powiem im tylko umrą. To jest 100%. Jak nie padną, gratuluję. Nawet Chińczyka zatrudniłem. Nie, na razie nie. Jest tak jest genialne. Co? On sam walczy. On sam walczy. Szachmat. To jest teraz szachmat. To jest teraz, to jest taki szachmat. Chyba możemy zaczynać operację. To jest taki szachmat. On został usunięty. Czyli ja jestem jakby głównym zarządcą. Aha. To ja mam ich w szachu. Każdego w Europie mam w szachu. Czyli mam Wielką Brytanię jako sojusznika. Wielka Brytania, Indie Brytyjskie i Szwecję. Ojoj. O, oni... Czyli Francja walczy sama. Tak, Francja walczy sama. To jest taka dobra informacja. Oj. Czuję, że będzie miażdżenie. Francja jest sama. Usunąłem z sojuszu tak idealnie. 300 tysięcy ludzi atakuje Francję. Operacja. Operacja Alias.
Ciekawe, ile będzie trwała wojna z nim. Nie no, moim zdaniem mogę go porobić 2 miesiące. Żeby wyprzeć go z Europy, no, z 2 miesiące, coś w tym stylu. Wypchnąć z Europy oczywiście. Bo z Afryki no będzie o wiele dłużej trwało. Za chwilę będzie połączenie frontu już jest. Jak coś takiego się dzieje, to jest miażdżeniem bardzo szybkie. O, lądowali. 68 tysięcy versus 480. Zmiażdżenie. A to był genialny plan, żeby wyrzucić Francuza. I wtedy go zaatakować. I użyłem teraz milion IQ. Wiem, zbierzcie się tutaj. Będzie włączenie frontu. Jest. Uuu, to walczyć na jednostki. A, to dobrze. Ja mogę cię zmiażdżyć. Jakby ty już padasz. Znaczy, to jest piękne, że ty już padasz. Jakby... Ja myślałem, że ty masz więcej wojsk, bo ty totalnie nic nie masz. Jajco. Jeszcze jakieś dziecko krzyczało, co ja, a ja tak jajco. <laughs> No, można powiedzieć, że już mogę lądować. 60 tysięcy. 68 chyba, tak? 68 tysięcy ląduje w Afryce. No, ogromna liczba. To trzeba przyznać. 68 tysięcy ląduje w... Co? Iran. O, pięknie. Zero oporu u nich widzę. Do tyłu trzeba trochę jednostek. Oj, w taki... Chyba możemy już wezwać Brytyjczyków. Ja już mam tak naprawdę tereny Maroka. Sowietom się... Ujuj.
Koło. Oj, oj, z Hiszpania. Portugalia na 24 prowincjach żyje, co? Nie no, trochę się trzyma. Ale Francja, można powiedzieć, że wyparłem ją praktycznie z Europy. Walczę miesiąc i z Europy. To jest tak szybciutko. I tak, ujuj, 40 tysięcy. To jest chora liczba. Oj, widać to. Widać tą dominację genetyczną. Widzowie, takim akcentem kończymy film. Jutro film, jak dokończam już Francję. Cześć!